Oto RACOON, niezastąpiony regał na zabawki i książki dla małych odkrywców. Dziś pokażemy Wam, jak go złożyć. Regał składa się z następujących elementów. Dwie boczne ścianki, cztery belki, materiał na półkę, trzy półki, podstawa regału, dwa uchwyty montażowe, osiem śrub montażowych krótszych, osiem śrub montażowych dłuższych, osiem kołków, trzy wkręty, dwa wkręty do ścianek bocznych, osiem łączników. Do złożenia regału możemy użyć wkrętarki lub śrubokrętu krzyżakowego oraz śrub pasujących do rodzaju ścian w naszym domu. W zestawie do regału mamy dołączone dwa duże oraz cztery małe pudełka. Montaż wykonujemy w dwie osoby. Najlepiej na miękkim podłożu. Zaczynamy od umieszczenia belek w bocznej ściance regału. Wkładamy je w ten sposób i przykręcamy krótszymi śrubami. Czas na pierwszą półkę. Układamy szerszą deskę rowkiem do podłogi. Teraz łączymy ją z węższą deską, używając tych wkrętów. Umieszczamy je w otworach i przykręcamy. Gotowe! Tak samo postępujemy z drugą półką. Montujemy łączniki w półkach. Wkładamy je w tym miejscu, tak by gniazda w złączach pasowały do otworów półki. Następnie umieszczamy kołki w otworach bocznej części obu półek, dokładnie w tych dwóch punktach. Czas połączyć półki ze ścianką regału. Przykładamy tak, by kołki weszły w otwory, a następnie mocujemy dłuższymi śrubami. Najpierw przykręcamy niższą półkę, potem wyższą. Płytę wsuwamy dokładnie w rowki znajdujące się na deskach. W ten sposób. Czas na półkę z materiału. Wsuwamy ją kolejno na wszystkie belki, o tak.
Gotowe! Ok, czas na montaż ściany bocznej. Dokładamy ją do konstrukcji regału tak, by kołki po bokach półek weszły w otwory bocznej ściany. Następnie łączymy ją z belkami w górnej części regału, przykręcając dłuższymi śrubami. Teraz kładziemy regał. Umieszczamy złącza w tych punktach, tak by gniazda łączeń pasowały do otworów w bocznej części płyty. Ok, możemy przykręcić dolną część ścianki dłuższymi śrubami. Sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze przykręcone i gotowe! Aby regał był stabilny, warto przykręcić go do ściany. W tym celu montujemy uchwyty. Mocujemy je w tym miejscu na wewnętrznej stronie ścianek. Przykładamy uchwyt i wkręcamy. Owalny otwór powinien zawsze przylegać do ścianki bocznej. Przykręcamy uchwyty do ściany po obu stronach regału. Teraz możemy złożyć pudełka. Zaczynamy od dużych. Wkładamy do środka dno i gotowe. Tą samą metodą składamy mniejsze pudełka. Na koniec możemy umieścić pudełka na zabawki na półkach. Regał RACOON jest bardzo wygodny w czyszczeniu. Wystarczy użyć ściereczki. Nasz regał jest gotowy. Przyjemnego korzystania!
Kinderkraft. Easy with kids.